Hej! Witam Was w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Dziś będzie scenka, ale scenka w dwóch wersjach. Ta scenka już była kiedyś. Jak ją wyciągłem, to przypomniałem sobie, zobaczyłem ją, jaka ona jest super. Jest to Beetlejuice z Dante Inferno Room, czyli z takim lokalem, gdzie panie są, że tak powiem, dla zabawy panów. I jest to z serii Town, czyli z tych miast. Dobra, tak szybko dla przypomnienia. Ja chyba nawet opowiadałem o niej dość dużo. Proszę, to jest ten domek. Tutaj jest Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. No, taki z tymi kolcami, naprawdę super, super ta wersja. Funko Town robi to, że ten domek jest mniejszy, nie trzyma skali, a figurka jest normalna. I dobra, okej, niech tak będzie. Tak fajnie był też ratusz z Powrotu do przyszłości. Mam chyba to te dwa mam tylko z serii Town, jeżeli dobrze pamiętam na tą chwilę. Także ten jest fajnie zrobiony. I co sobie wymyśliło Funko? Funko wprowadziło te małe, małe figurki BITTY Pop, czyli te takie miniaturki, i wymyślili sobie, że zrobią taki mały domek z Beetlejuice'a, ten Dante Inferno Room. I co im z tego wyszło? Dobra, zabierzmy najpierw tego dużego. Co im z tego wyszło? Dostajemy takie pudełeczko, w którym z tyłu jest instrukcja, jak to zrobić. Proszę. I to jest ten zestawik. Już go wyciągam. Dla tych, którzy nie oglądali albo nie widzieli, <clears throat> tak prezentują się te maluszki. Są to takie mikropudełka plastikowe. O, bardzo fajnie wykonane. I taki, <clears throat> przepraszam, malutki, malutki popek. Dobra, postaram się. O, malutki popek przykręcony do podstawki. No naprawdę, jeśli chodzi o tą wielkość, to jest bardzo fajnie pomalowany. Ma wyraźną bluzkę, ma pasek, no te zielone te włosy, oczka, nawet są ząbki. Także jak na tą wielkość jest super. Dobra, muszę coś tutaj wymyśleć, żebyście to widzieli. Nie wiem, czy to gdzieś tam się... O, Nie uda nam się przy tych maluszkach, ale nie będę już kombinował. I dostajemy do tego taki piękny Inferno Room. No, wygląda bardzo podobnie do tamtego, chociaż taki jest chyba skrócony. Zaraz sobie to porównamy. I co możemy zrobić? Możemy zrobić to, bo tutaj już jest zachowana skala, czyli on jest mniej więcej takiej wielkości, jaki powinien być. Pod spodem w domku mamy taką dziurkę, do której wkładamy, wciskamy tą figurkę i on sobie siedzi w środku. Tylko największym problemem jest, że prawie go nie widać. O, tak jak widzicie, nie wiem, czy tam gdzieś ta ostrość mi się złapała. Prawie go nie widać w tym środku, jest tam za głęboko, za ciemno i gdy stoi troszeczkę dalej, to ciężko jest go zobaczyć. Trochę powinien być jednak zdecydowanie bliżej tego, zabieram to, bliżej tego centrum. A tak prezentuje się ten oryginalny domek, także tutaj jest trochę taki poskracany, pozbijany, ale jest to naprawdę bardzo fajna alternatywa dla tych, którzy chcieliby mieć takiego Beetlejuice'a i mieć go w takiej mikrowersji. Największym plusem tych figurek jest to, że one są malutkie i możecie sobie je spokojnie gdzieś tam zbierać i przechowywać na półce. Piszcie, czy w komentarzach, czy macie te bity, co o nich sądzicie. Ja już pokazywałem serię z Przyjaciół, serię z Toy Story. Z Toy Story mam swoje, a teraz skusiłem się na te dwa. No kwoty nie są tutaj wysokie, a za to dostajemy no fajny, fajny gadżecik. Na pewno każdy, kto przyjdzie i zobaczy, jak to jest wykonane, uśmiechnie się, że jest to super pomysł. Tutaj no, największy minus tego Beetlejuice'a, że on jednak jest malutki i gdzieś tam się w środku znika, ale możemy go sobie tutaj postawić obok. Szkoda, że nie jest zrobiony właśnie troszeczkę bliżej, żeby był tutaj w tych drzwiach. Byłoby to na pewno fajniej, a tak to on po prostu tam ginie wewnątrz. Ale dobra, dajmy sobie z tym spokój, zróbmy go w ten sposób. O, zobaczcie, jak to fajnie, fajnie teraz możecie sobie porównać i zobaczyć, czy które to wydanie jest fajniejsze. No wiadomo, że tutaj będziemy mieli masę szczegółów, dużo lepsze odwzorowanie tego wszystkiego. No ale z tego małego też się można cieszyć, a z kompletu, no to już w ogóle ja jestem Zachwycany. O, tu jeszcze pudełko, które się nie pogniecie. Może się najwyżej porysować, <laughs> także to też jest taki plusik dla tych, którzy chcą mieć pudełka w idealnym stanie. Dobra, nie będę tego przedłużał, to chyba wszystko. No, przechowywać możemy to sobie później zamknięte w tym oryginalnym pudełeczku. Oj, co tutaj za akcję nam się... Oczywiście słychać samochody, za chwilę sąsiad będzie wiercił gdzieś, bo remontuje. No, tutaj jest taka ta instrukcja, jak umieszczać te figurki. No i co? No to chyba wszystko. Mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał i że zrobiłem fajne, fajne porównania. Napiszcie coś w komentarzach, żebym wiedział, że jest jakiś odzew. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej!